Siema, z tej strony ZoQ, to jest kolejny odcinek z horrorku na kanale. Dzisiaj zajmiemy się wieczornym wypadem do McDonalda, jak widać. Już ktoś na nas tutaj na ławeczce czeka? Albo nie, zniknął. Otworzyłem ostatnio restaurację, która okazała się być sukcesem, strzałem w dziesiątkę, ale po kilku latach miałem konkurencję. I mówili, że ta konkurencja tworzy lepsze burgery, ma lepsze burgery. Zatem postanowiłem, że zinfiltruję ich pieprzoną restaurację i pewnej nocy ukradnę ich sekretną recepturę na zajebiste burgery. A to już? Aha, to było giga głośne a propos tego, ale dobra, to mamy intro, wiemy, co robić, jesteśmy tutaj z misją po to, aby podebrać tajną recepturę McDonalda na Big Maca, z tego co widzę, bo chyba Big Mac jest podwójny, nie? Ten co tu na środku ekranu jest, to chyba Big Mac, nie wiem. Nie wiem, ale idziemy kraść recepturę na burgery z McDonalda, więc będzie z pewnością ciekawie. Lubicie chodzić do McDonalda? Dajcie znać w komentarzu, czy lubicie Happy Meale, czy fryteczki, czy może burgerka, czy lubicie w ogóle Maca? Bo to jest dobre pytanie. Ja z pewnością się z nim nie polubię dzisiaj, a szczególnie z tym głupim ryjem. Kiedyś tam wspominałem, że ja miałem pewną sytuację w McDonaldzie, jak byłem dzieciakiem, byłem na urodzinach właśnie w McDonaldzie i tam był jeden ziomek, który był przebrany za Ronalda McDonalda i on mnie giga przestraszył i od tamtego momentu miałem giga traumę, jeżeli chodzi o klauny, nie? Jakby on do mnie dziwnie podszedł i się jakoś tak dziwnie wpatrywał we mnie, ten ziomek, co był przebrany za tego klauna, więc ja się postanowiłem schować pod stół w McDonaldzie i czekałem, aż on sobie pójdzie, nie? Takie przeżycie z dzieciństwa, ale naprawdę wywarło na mnie takie gigantyczne emocje we mnie chyba wzbudziło, bo pamiętam to teraz i no to była dosyć nieprzyjemna i dziwna sytuacja, jak mam być szczery. W każdym razie zacznijmy tą dziwną grę. Co tu będzie się działo? Zaraz się dowiemy. Pozostałe życia 3, okej, czyli mamy tutaj życia. Żeby wchodzić w interakcję z obiektami, wciśnij E. A żeby je wyrzucić, wciśnij G. Okej, to makes sense, I guess. Okej, zdobądź sekretną recepturę. The hell? To. Coś tam otwiera drzwi. Okej, możemy się chować z tego, co widzę. Dobra, mamy maka. Otwartego 24... Tam coś łazi. Tam coś było. Ty. On tu... Tam coś faktycznie łazi. To jest McDonald's? Ta, to jest Ronaldus McDonald's, ale jaja, dobra, Zgaduję, że jest ciemna noc. Jest późna godzina. Dlaczego ten pieprzony Ronald McDonald tam jest? I czy ty mnie widzisz?
Chyba mnie nie widzi. Dobra, nie wiem, rozejrzyjmy się może tutaj na początek. Tu mamy jakąś lodóweczkę, może kolki? O! Zielony klucz! Ty, nawet nie... Co? Co? Nawet nie wiedziałem, że on tu leży. Mogę ten śmietnik otworzyć? Czekaj, jak się dropowało itemy na G, nie? Dobra, świetnie. Nie, nie da się śmietnika otworzyć. I dobra, przypał. Mamy zielony klucz. Nie wiem, do czego on mi jest potrzebny. Wiem, że... Gdzie jesteś, gnoju? Gdzie Ronaldus jest? Dobra, łazi tam. Dobra, on chyba nie może wyjść na zewnątrz, to dobra nasza. Mam zielony klucz, nie wiem po co mi ten klucz, ale go mam. Tutaj nie mogę przejść, w porządku, ale tu jest jakaś dziwna, podejrzana konstrukcja, mały prostokąt. Jakiś boks w każdym razie. Nie, może tam jest ta sekretna receptura. Nie wiem. Dobra, może spróbujemy wejść, zakraść się do środka tego nawiedzonego McDonalda. Jest i nasz Ronaldus. Możemy sobie wejść przez drzwi, ale może poczekam sekundę, aż on sobie przejdzie gdzieś w inne miejsce. To wygląda totalnie uber creepy, że on sobie tutaj totalnie stoi, wpatrując się w pieprzone lodówki w środku nocy. To jest dopiero, dopiero popieprzone, nie? Ty ruszysz się? On coś nosi. On coś nosi. Dobra, mogę się schować pod biurkiem tutaj. On ma strzelbę jakąś, ty! Dobra, ten Ronaldus McDonald's jest popieprzony. Tam jest coś napisane na drzwiach. This needs a key. Ej, dobra, czyli chyba mam ten klucz, który jest potrzebny do tych drzwi. Bo tam też widzę jakąś zieloną kłódkę stąd. Dobra, ale nie tym razem chyba. Ronaldus McDonald's idzie zobaczyć, co się tam dzieje. To jest chyba moja chwila, żeby się tu rozejrzeć. Co to jest? A, mogę się po prostu schować, okej. O, wraca, spokojnie, spokojnie. Ty creepie pieprzony, idź stąd. Dlaczego on łazi po nocy w restauracji, w której nie ma nikogo? Ze strzelbą. Nie wiem, ale trzeba szybciutko zabrać tą recepturę na burgerka i stąd wydupcać, żeby jak najszybciej tutaj móc tworzyć jeszcze lepsze burgery niż sam Mac. Chociaż to jest dobre pytanie, czy burgery w Macu są dobre, w sensie chodzi mi o to mięso. Czy naprawdę trzeba się tak starać, infiltrować ich jakby nocą, żeby zebrać recepturę? W ogóle wątpię, żeby receptura znajdowała się w pierwszym lepszym McDrive'ie, w którym się obecnie znajdujemy, nie? Jakby, gdzie to niby ma być? W kiblu schowane? To totalnie nie ma sensu. Dobra, możesz tego, wiesz, tam pójść sobie? Bo ja bym chciał wyjść spod tego biurka. Dobra. Możemy sobie zobaczyć, co tutaj jest. O! Ty, Happy Meal. A ja nie chcę Happy Meala, dawaj mi ten klucz. Dobra, dobra, ja się może schowam tutaj do środka. Zamykaj, zamykaj drzwi. Dobra. Teraz tak. Hide. Można się schować pod tym, w porządku. Tu mam jakąś traweczkę. Znaczy What? Co? Czemu to się rusza? The hell?
Dobra, myślałem, że on tu wejdzie. W ogóle on tu może wejść? Nie mam pojęcia. Ale to jest posrane. Dobra, tu mamy jakieś burgerki. Możemy pewnie stworzyć jakiegoś burgerka eleganckiego tutaj. A, tu musimy przynieść Happy Meal. Okej, czyli ten Happy Meal, który tam leżał, dobra. Czekaj, to może wyrzucę ten klucz. Dawaj, Happy Meal, o! Szybko zamykaj drzwi, dobra, i zobaczymy, czy o to chodzi? I co teraz? No, nie mogę go zabrać, więc chyba dobrze zrobiłem. Dobra, nieważne. Ja bym chciał ten mój kluczyk użyć na drzwiach tam, ale gdzie on jest? Uuu, dobra, on jest jakimś dziwakiem, on lubi się patrzeć w lodówki. Ej, ziom. Widzisz mnie? Tu jestem. McDonald's, halo. Dobra, ziomek jest totalnie ślepy, nie? Totalnie ślepy jest. Tu jest receptura jakaś, zobaczcie. Tu jest napisane. Okej, to ja się schowam może teraz tutaj. Zobaczymy, co się chowa za tymi drzwiami w tym pokoju, bo nie wiem w sumie. Pewnie tam jest receptura Ronaldusa McDonaldusa. Dobra, wchodzimy, zamykamy drzwi. Teraz tak. To potrzebuję klucza. Alt F4 to open. No z pewnością, ta. Zamknę sobie grę. To totalnie nie ma sensu. Dobra, otwieramy to. The hell? Co się tu dzieje? Trzeci, co? Ending? Trzeci z trzech? Czekaj, to jest... Aha, czyli to są trzy endingi, mam rozumieć, to jest trzeci z trzech. Okej. Muszę przyznać, że to było dziwne spotkanie z McDonaldusem, w sensie nic się nawet nie stało. Nawet się jeszcze z McDonaldusem dobrze nie poznałem, a już wiecie, dostał kulkę na łeb, to było ciekawe i dziwne zarazem. Ale nie poddam się, spróbuję jeszcze zobaczyć pozostałe endingi w tej grze. No, pierwszy ending to było... Szczerze mówiąc, nie spodziewałem się, że znajdę w kiblu broń. Czekaj, tu mogę wejść. A co to jest? Co to jest do cholery? Co jest?
Tu le pera con la papaya.
E? To jest Burger King? What the fuck? Co się tu dzieje? To jest Burger King przecież, tak? Chyba?
Aha. Właśnie mi mózg rozwaliło generalnie. Nie mam pojęcia, jak to skomentować. What the hell? Czemu się nagle czy ja zadzwoniłem po Burger Kinga, który właśnie rozdupcył McDonalda? Chyba. Secret Ending mamy odhaczony. Trzecie z trzech zakończeń mamy odhaczone. Teraz mam zamiar się bliżej zapoznać z naszym Ronaldusem McDonaldusem i zobaczyć, jak bardzo szybki on jest. Wiecie, jedzenie fast foodów jest jakie jest, więc zgaduję, że jego kondycja nie będzie zbyt dobra. Zatem zobaczymy, jak szybko potrafi biegać nasz clown. Dobra, chodź. O! Zablokowałem się w pieprzonych drzwiach, tak to nie miało wyglądać. Halo, jeszcze raz, jeszcze raz, dobra, ale... Dobra, co jest? Halo, co mi się dzieje z ekranem? Te glitche zaczynają być coraz większe, tak mam wrażenie przynajmniej. Dobra, ja chcę zobaczyć. Ty, a dlaczego ty wyszedłeś? Ty, halo? No, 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 dobra, ja do domu, ja do domu, ja do domu jadę. Zostaw mnie, creepie! Ja do domu. Otwieraj drzwi! Szybko! Otwieraj! Ty, on przenika przez mojego Opla! Co ty robisz, McDonald? No dobra, to idziemy do domu, na piechotę, nie ma problemu, nie ma problemu, idziemy do domu. Mogę przejść? Nie mogę przejść! Nie mogę przejść! Nie mogę przejść! Ty, a dlaczego on nie widział? Dlaczego on wyszedł poza w ogóle... Poza jego maka? O co tu chodzi? Dobra. No co, on wie, gdzie ja jestem? No co jest? Ty, stary, wyluzuj! Gościu, ja ci nic nie zabiorę, tylko chciałem burgerka opierdzielić, rozumiesz? Czekaj, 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 może uda mi się uciec, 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 może uda mi się uciec. Ale jesteś posrańcem, ale jesteś posrańcem. Aaaa! Dobra, dobra, szybko, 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 dzida, dzida, zamykaj. Ty. Wraca, wraca, chowaj się, chowaj się, dobra. On wie. On wie, że tutaj jesteśmy. On wie, po co my tu przyszliśmy. On chce dorwać nasze dupska, tak mi się wydaje. Dobra, ale jakie może być kolejne zakończenie w takim razie, bo jakby to, że on mnie łapie, to chyba nie jest zakończenie, albo może ty. Ale czekaj, bo tutaj trzeba dać jego Happy Meala, nie? A, ja muszę też stworzyć burgera, żeby to otworzyć chyba. Tak mi się wydaje.
Dobra, to robimy burgera, widzowie. Tylko chwila. Daj mi tego Happy Meala. Zamykaj, zamykaj drzwi, dobra. Happy Mealek tutaj dla ciebie. Teraz tak. Ja muszę zrobić burgera. Jak się robi burgery? To jest bardzo ciężka <laughs> misja, mi się wydaje. Dobra, potrzebujemy kotleta, więc to jesteś chyba ty. Spalony jak diabli, ale w sumie whatever, nie? Czy coś. Nie wiem. Dobra, jest i mięcho. Ty to już? Nie no, ja jeszcze potrzebuję tutaj cebulki wsadzić. A nie, ja muszę zrobić zwykłego burgera. Burgera z cebulą i z sałatą. W porządku, dobra. Mogę to wziąć? Nie mogę. Dobra, to dawaj mi tą sałatkę. Ty tam sobie folgujesz, nie? Nie jesteś zagrożeniem dla mnie, mam nadzieję. Gdzie tą sałatę mam wcisnąć tutaj? Dobra, mamy dwa burgery. Ten tutaj taki, wiecie, elegancki z sałatką i cebulka. Dobra, i mamy chyba to skończone? Dobra, mogę jakoś to podnieść? Nie wiem. No nie wiem, zrobiłem burgery, to chyba dobrze zrobiłem, ale jak to otworzyć? Tu są jakieś dechy, więc zgaduję, że potrzebowałbym łomu? Ale gdzie jest łom? O, on tu jest, on tu jest. Siemanko, panie McDonald. Masz może łom na wyposażeniu tutaj gdzieś? Tu gdzieś musi być łom, prawda? Ty, no nie wiem. O! Ono, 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 no, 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 McDonald's, wyluzuj, wyluzuj, ja chcę tylko łom, ja chcę tylko łom, ja chcę tylko łom, rozumiesz? Mam klucz. O, to jest bardzo złe, to jest bardzo zła perspektywa, to jest bardzo zła perspektywa. Gorszej nie było! Nie, no, nie, no, nie, nie, nie łap mnie! A, god damn it, kurde. A, bo już życie mam, co nie? O no, dobra. On robi dosłownie to samo, co ja mu zrobiłem w pierwszym endingu, tak? Tak mam rozumieć? A, to granat jest, tak? W porządku, dobra, czyli mamy zakończenie pierwsze, gdzie McDonald's mnie wysadza w powietrze. Mamy zakończenie trzecie, gdzie ja wysadzam McDonald'sa w powietrze. Mamy secret ending, gdzie pieprzony Burger King wygrywa z McDonaldem. Ewidentnie twórca tej gry chyba woli Burger Kinga, tak mi się wydaje przynajmniej. <laughs> Ale gdzie jest zakończenie numer 2? Zakończenie numer 2 chowa się za tymi pieprzonymi drzwiami na zapleczu restauracji, więc musimy się tam jakoś dostać. Misja numer 3. Musimy się za wszelką cenę dostać.
Ty, on już ten? Łazi taki agresywny? Słyszałem, jakby drzwi otwierał. Misja numer 3, jak powiedziałem, musimy się dostać za wszelką cenę, za ladę, na zaplecze tego McDonalda i otworzyć te pieprzone drzwi. Ale gdzie jest łom? Łom gdzieś musi być. Albo jest w środku. Znaczy zgaduję, że musi być łom, no bo raczej inaczej nie otworzę tych desek, co nie? Może w śmietniku właśnie jest, ale nie mogę go otworzyć, nie mogę z nim wejść w żadną interakcję, no halo, dlaczego? Po coś tutaj musisz stać, śmietniczku? Daj mi łom. Może się tu rozejrzę bardziej? Nie wiem, tutaj nic nie ma raczej, nie? No, też raczej nie wiem, łom na tym raczej by nie leżał, nie? Chyba. Dobra. Poczekajmy, aż on sobie przejdzie. Gdzieś tutaj łom musi być, nie? Może tutaj będzie? Nie ma. Kurde, gdzie może być łom? Albo może jakiś screwdriver, wiecie, jakiś śrubokręt, że mógł, ale tam nie widziałem żadnych śrubek. Raczej chyba łom, nie? Do takich rzeczy. Dobra, rozejrzyjmy się. Tutaj mamy ciastko. Piękne ciastko. Tutaj nic nie ma więcej. Pytanie, czy on mnie teraz zauważy pod tym stołem? Nie ma mnie tu. Puść mnie, chamie, ty! Co ty robisz, ty? Halo! No, jaki nieuprzejmy klaun pieprzony, dlaczego mnie wyciągasz spod biurka? Ja sobie tam chciałem posiedzieć, ty! Chamie pieprzony. No dobra. Skoro tak chcesz się bawić, nie ma problemu. Gdzie on jest? Ty, gdzie on jest? Ty, on zniknął, czy co? O! Tu jest! Tu jest! A! <laughs> No do cholery, nie mogłem wyjść tu! Wszystko mnie blokuje! Pieprzona nawiedzona lada mnie zblokowała w McDonaldzie, świetnie. Ostatnie życie, ostatnia szansa, ostatni ending. Chyba mnie nie widział. Dobra nasza. To ja może zrobię tak. Zamknę sobie te drzwi, bo ewidentnie przez te drzwi mnie nie widzi. On poszedł tam na prawo. Jak ja mam otworzyć te drzwi w tym kiblu? Bo tam jest jeszcze ending Alt F4, ale... No to nie może być poważne, no nie wiecie o co chodzi. No wcisnę Alt F4, no i co, grę mi wywali. To nie może być poważne. Może ja, czekajcie, daj mi tego Happy Meala. Położymy sobie go tutaj, zrobimy te burgery. Ze spalonym, pieprzonym kotletem. Nikt raczej się nie obrazi. Dobra, siup, tutaj sałata elegancka i jeszcze cebulka. Nie, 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 hajt, halo, wyłaź. Wyłaź! Ty, ale on tutaj może wejść, bo on tu już był. Tylko by mi tu wszedł, to byłby mały przypał. Dobra, mamy to.
Czy ja czegoś... Czy ja coś pominąłem? Czy ja czegoś nie wiem? Czy co tu się dzieje? Jest duża szansa na to, że coś tutaj nie widzę, czegoś nie widzę. <laughs> Jest duża szansa, no bo do tego potrzebujemy ewidentnie jakiegoś łoma, nie? Bo nie mogę tego otworzyć w żadnym stopniu. Dobra, McDonald's, możesz wydupcać? Bo ja bym chciał znaleźć łom. Może gdzie tutaj gdzie będzie? Nie, chyba nie. Ej, mogę kucać. A to ciekawe. Dobra. Możesz odejść? Dobra, on stoi plecami, więc my szybciutko przemykamy tutaj do kibelka. Albo nie, najpierw pod stół. O no! O no! No, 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 zostaw mnie, zostaw mnie, gnoju! Otwórz to! Łom! Mam łom, gnoju, mam łom! Ale ty masz strzelbę! I jesteś groźniejszym oponentem, jak mi się wydaje. Wszystko jest już jasne. Czy tobie się to podoba, czy nie, Ronaldzie McDonaldzie, ja nadciągam. Nadciągam, wiem, że w straczu chowasz pieprzony łom. Rozumiesz? Ja to wiem. I idę po niego, idę po niego, otwieram te pieprzone drzwi na zapleczu i biorę twoją pieprzoną recepturę na najlepszego burgera na tej planecie. Rozumiesz? Mam nadzieję, że rozumiesz, bo jak nie rozumiesz, to zaraz zrozumiesz. W każdym razie, dawaj Happy Meala. Dawaj to i nie interesuje mnie nic. Siup, lecisz tutaj, układamy burgerki. Teraz sałatką będzie pierwszy, bo czemu nie? Na zdrowo lecimy. Lecimy i potem cebulkę. Cebulka wygląda jak gumka recepturka, ale wiecie co? To z pewnością smakuje podobnie, jak te burgery z Maka. Nie interesuje mnie to, spalony burger. Wszystko jest przygotowane. Teraz, gdzie jesteś w pieprzonym McDonaldzie? Jesteś tutaj. Ty teraz chyba będziesz szedł do kibla? Tak mi się wydaje, bo chyba już poznałem twoje ścieżki, jakimi się tutaj kręcisz. Dobra, i teraz tak. On tu chwilę postoi. Debil, więc my się chowamy tutaj pod nasze piękne biureczko, piękny stolik. On stąd wyłazi. My zgarniamy łom. I zobaczymy, co się wydarzy, bo jestem mega ciekaw, czy ostatnie zakończenie, czyli drugie z trzech, bo mamy pierwsze i trzecie i sekretne, czy to będzie faktycznie receptura tych pysznych burgerów z Maka, czy nie? Czy to będzie receptura na najlepszy sos z Big Maca na świecie? Zaraz się przekonamy, I guess. Dobra, teraz tak, pod stół. Teraz ziomek robi sobie rundkę do koszy, wraca tu do mnie, a nie, idziesz od razu, okej. Okej. Więc idziemy i otwieramy drzwi, zobaczymy. O nie, on tutaj chyba był teraz na zapleczu. Mam nadzieję, że on tutaj nie przyjdzie. Okej. Mamy recepturę, mamy recepturę, spieprzamy, yes!
Co się tu dzieje? Ale my mieliśmy tylko zabrać recepturę, a nie wysadzać McDonalda w powietrze. <laughs> Rozumiem, że to był gratis dla McDonalda. <laughs> W porządku, no. Jakby cel się liczy, osiągnęliśmy cel i to się chyba tylko tutaj liczy. Jakby mamy recepturę, będziemy teraz tworzyć lepsze burgery. A to, co się wydarzyło tu pod koniec, to już raczej nas nie interesuje, nie? W każdym razie mamy recepturkę na najlepsze burgery. Teraz wystarczy tylko smażyć. Mam nadzieję, że wam się miło oglądało ten jakże dziwny horror, powiedzmy. Mamy recepturę, jest wszystko git. Mam nadzieję, że wam się miło oglądało. Widzimy się w następnym filmie. See ya!